Jak ponownie otworzyć się na połączenie i na relację z bliźniaczym płomieniem? Po pierwsze słyszę, że żeby nic nie robić na siłę. Takie, bo właśnie jest dużo takich teorii, że dużo takich artykułów, tak, czy filmików, że wręcz niektórzy to wykorzystują do manipulacji innymi, gdzie są stwierdzenia typu, że jeżeli schodzisz, że jeżeli oddalasz się od swojego bliźniaczego płomienia, czyli jakby jesteś tym uciekającym, to jakby odrzucasz samego siebie, oddalasz się od swojej wewnętrznej prawdy, oddalasz się od siebie i tak dalej, i tak dalej. A tak naprawdę to jest proces. Jeżeli nie czujesz się gotowy, to widocznie to nie jest odpowiedni moment, tak? Jeżeli czujesz złość, nienawiść i tak dalej, no to i tak nie możesz się otworzyć na tego bliźniaka, tak? Bo tak jakby, no tam jest jakiś proces uleczania, tak? Zachodzi w nas, więc to jest właśnie najlepszy moment, żeby jednak się trzymać z daleka od bliźniaka, tak? Po prostu uleczyć to w sobie i dopiero jak, bo to jeżeli to jest prawdziwy bliźniaczy płomień, no to wszystkie te emocje negatywne, które z nas wychodzą, to tak naprawdę go nie dotyczą. On jest tak jakby, on nam pokazuje tylko tu i tu cię boli, tak? Więc okej, ty czujesz te negatywne emocje do bliźniaczego płomienia, ale tak naprawdę to jak pogrzebiesz w swojej pamięci, to te emocje nie dotyczą bliźniaka, dotyczą jakiejś innej osoby, jakiejś innej sytuacji, jakiejś innej relacji, może nawet relacji z sobą samym, tak? Więc w takich momentach dobrze jest zostać w swoim własnym towarzystwie i do momentu, kiedy to się uleczy, tak? Bo to nie będzie tak z dnia na dzień, to po prostu może wychodzić jak cebulka. Ale jeżeli już dochodzisz do takiego momentu właśnie, że jakby wszystko się powoli stabilizuje w twoim życiu, jakby odnajdujesz tą swoją wewnętrzną radość, jakby odchodzą te negatywne emocje, ale jest jednak jeszcze strach, że okej, ale co jak ja się na niego otworzę i znowu mnie zrani, i znowu ta czarna noc duszy, i znowu mnie odrzuci, taki bardziej lęk przed odrzuceniem, tak? Więc To jest kolejna sprawa, którą trzeba uleczyć, tak? Taki lęk przed odrzuceniem i tak dalej. No i co? Jeżeli cię odrzuci, to co się stanie tak naprawdę, tak? Dzień jak co dzień. I tak nie pierwszy raz to robi. <laughs> Pewnie. Więc tak jakby mam takie rozbieżne informacje, że po pierwsze, w zależności od tego, na jakim etapie jesteśmy, jeżeli czujesz, że w tym momencie nie chcesz się otwierać na twojego bliźniaka, ale masz tą świadomość, że to jest bliźniaczy płomień, no to warto spojrzeć na siebie, co ja w tym momencie uleczam w sobie, bo tam jest coś do uleczenia. Mam teraz taką scenę pokazaną, że po prostu to jest to, co wcześniej, o czym wcześniej też mówiłam, taka totalna akceptacja wszystkiego, wszystkich, taka totalna nirwana, że wszystko jest tak, jak powinno być, tak? Że nawet jak nas bliźniaczy płomień odrzuci, no to okej, no to znaczy, że jeszcze coś tam mamy w sobie do uleczenia, on coś tam ma w sobie do uleczenia. To nie jest odpowiedni moment, tak? Ale z drugiej strony, jak czujesz, że wszechświat już... Bo może być tak, że goniący się przemieni w uciekającego nagle, tak? I w momencie, kiedy na przykład masz poczucie już takie, że wszechświat ci daje znaki, że czas się otwierać, czas się otwierać na tą relację, tak? A ty się boisz, bo cię odrzuci, bo cię zrani i tak dalej. To na to trzeba zwrócić uwagę i być może zrobić właśnie ten krok do przodu, ten krok w nieznane, tak? I rzucić się na tą głęboką wodę. Mimo strachu, bo to są też oczekiwania, tak? Bo często się mówi o oczekiwaniu, żeby nie mieć oczekiwań w stosunku do bliźniaczego płomienia. Ale mówi się to w aspekcie takim, żeby na przykład nie nakręcać się, że będziemy razem, że będziemy rodziną, że będziemy parą. Ale to nie mieć oczekiwań działa również w drugą stronę. Nie oczekuj, że znów cię zrani, że znów cię odepchnie, że znów cię skrzywdzi. To też jest oczekiwanie. To też jest oczekiwanie. To też trzeba w sobie uleczyć. Nie można mieć, tak jakby trzeba się wyzbyć wszelkich oczekiwań. I jak się wyzbywamy wszelkich oczekiwań, i tych dobrych, i tych złych, tak? To wtedy zostaje cisza. To wtedy zostaje taka czysta, bezwarunkowa miłość. I jeżeli mamy już to swoje serce wypełnione tą czystą, bezwarunkową miłością i w tej ciszy słyszymy też intuicję i intuicja nam mówi: idź, idź w to, zrób to, otwórz się.
I jak poczujesz to właśnie z poziomu serca, to będziesz, to po prostu czuć, że to jest dobry moment, że to już jest ta chwila. Bez względu na to, co się stanie później, tak? Ale kolejny etap procesu jest przed nami. Więc trzeba się na niego otworzyć, tak? To się łączy bardzo z tym operowaniem z poziomu serca, z tym pytaniem właśnie, jak operować z poziomu serca. Gdy jesteśmy właśnie, gdy odnajdujemy to swoje centrum, tam jest wszystko proste, jasne i przejrzyste po prostu. I nie ma strachu, nie ma nic. Po prostu okej, idę w to. Nie wiem, co tam mi przyniesie znowu ta droga bliźniaczych płomieni, ale na pewno to jest kolejny stopień w unii do siebie. W unii z sobą, tak? W drodze do siebie, w unii z sobą. No i chcę iść na ten kolejny stopień, chcę iść do przodu. Chcę uleczać siebie, chcę wzrastać. Więc idę w to po prostu, tyle, bez zastanawiania się. I w zależności od tego, co nam przyniesie dana sytuacja, to logika z intuicją się łączą i sprawdzają, co mogę zrobić na obecną chwilę w danej sytuacji. Ale wyzbyć się tych oczekiwań i tych dobrych, i tych złych również, że on mnie skrzywdzi, że on mnie zrani, że on tak mnie potraktuje. Nie wiesz tego. Nie wiesz, jaki jest kolejny etap procesu. Jak jesteś świadom, świadoma swoich własnych schematów działania, swoich własnych programów, jeżeli nad tym działasz świadomie, to wiesz, kiedy dany schemat się kończy. Wiesz już, jak nie wpaść w tą samą pułapkę. Więc nie powtórzysz tych samych błędów. Nie ma szans, żeby się wydarzyło znowu to samo. Chyba że nie uczysz się na swoich błędach. No to wtedy bliźniaczy płomień rzeczywiście będzie pokazywał to samo i to samo, aż w końcu zmienisz swoje działania, tak? Jakby wyjdziesz z tego zamkniętego kółka.
Jak zaufać procesowi?
Słyszę dwa rozbieżne słowa. Po prostu jedno to jest tak jakby poddać się, a drugie to jest tak jakby zaryzykować. Tak jakby odpuszczając wszelką manipulację, wszelkie oczekiwania. Właśnie te manipulacja z oczekiwaniami się łączą, bo gdy mamy oczekiwania właśnie, to zaczynamy manipulować czy procesem, czy innymi ludźmi. A gdy nie mamy oczekiwań, to po prostu idziemy za tym, tak jak rzeka płynie. Jest przepływ, po prostu płyniemy w prawo, w lewo, gdzie nas poniesie po prostu. Czyli jakby tak, no widzę taki przepływ rzeki, tak, że jeżeli my zaczynamy się opierać, widzę taką jakby osoba jest jakby, siedzi w tej rzece, tak, i tak jakby złapała się za kamienie, tak nogami się podpiera i tak ta woda ją obija tak w plecy, w głowę i tak tak jakby ona walczy z tym, tak? Próbuje manipulować tym procesem. I to ją boli. Ona się czuje zdesperowana, tak? Walczy z tym, tak? Bezsilna, tak jakby wszystkie swoje siły próbuje się zmobilizować, żeby z tą rzeką walczyć, ale to jest rzeka. Tak? Nasze siły kiedyś się skończą, a ta rzeka po prostu nigdy się nie kończy. I po prostu widzę, jak ta osoba puszcza te ręce, puszcza i tak po prostu płynie. I znowu czuję ten taki totalny wewnętrzny spokój. Płynie. I nie ma bólu, nie ma... No widzę, że czasami tam ją może obić, na przykład tak gdzieś o jakieś skały czy coś, tak? Ale tak jakby ona się uczy manewrować, tak że widzi, że tu nadchodzi skała, więc jakby trochę się przekręci na bok i ten nurt jakby tak, że jakby woda lepiej wie, w którym kierunku ona powinna iść, tak? I jakby widzę, im mniej ona właśnie manipuluje, Ale jednocześnie ma świadomość procesu, to nawet w razie zagrożenia ona jakby to widzi i tak jakby się obraca lekko, że płynie nadal z tym nurtem, ale jakby tak się lekko odwraca, że okej, że tutaj będę coś, o coś się obiję, tak? Czyli coś tam będę w sobie uleczać. Więc idę za tym procesem, idę, ale tak jakby widzę, im mniej tym manipuluję, tym bardziej jest tak jakby w centrum tej rzeki i nie obija się o te skały. Tak jakby później jest taki wewnętrzny spokój. Ona po prostu widzi tak jakby, tak jak nieraz się na morzu leży, tak? I te fale tak, albo czy w basenie, tak? Po prostu takie mamy zaufanie i nie idziemy na dno, tylko po prostu leżymy na tej wodzie, na tej tafli wody. Takie totalne zaufanie, taki totalny spokój czuję, że ta rzeka i tak nas doprowadzi do morza. Doprowadzi nas do naszego celu, więc idź z tym, tak? Czyli poddaj się, po prostu poddaj się temu procesowi. A z drugiej strony słyszę to zaryzykuj. Czyli widzę, chodzi o to, żeby po prostu wskoczyć do tej rzeki. Żeby jednak zaryzykować i iść w to. Mimo tego, że ta rzeka to płynie i rzeczywiście jest trochę straszna, tak jakby widzę, no taki szybki nurt tej rzeki, tak? Taki strumień jakby. Ale zaryzykować. Zaryzykować, wskoczyć i później się poddać po prostu. I gdzie nas wyniesie. I tyle. I to trzeba mieć wewnętrzną siłę, żeby to zrobić.
Jak znaleźć nadzieję i nie poddać się?
Tak jakby widzę, że ta nadzieja jest nam potrzebna do momentu, kiedy się poddajemy. Tak jakby osoby, które się chcą poddać, to nie są te, które już płyną w tym nurcie. Tam jest spokój. Tam jest zaufanie. A te, które właśnie tak jakby siedzą w tej rzece i uczepiły się kamieni i chcą z tym walczyć, z tym procesem, no to one, tak jakby ta woda, ten nurt rzeki tak jakby obija się o nie, tak jakby je męczy, tak? Stresuje, no tak.
Wykańcza wręcz. I w momencie, kiedy one walczą z tym procesem właśnie, z tym nurtem rzeki, no to to jest to, kiedy one chcą się poddać. Bo nie mają już siły z tym walczyć. Ale to jest walka z samym sobą. To jest walka z samym sobą, bo tak jakby widzę później, jak jednak ta osoba się poddaje i idzie z tym nurtem, to jakby staje się jednością z tą rzeką. Przecież wody nie boli, jak się obija nawet o tę skałę. Po prostu płynie dalej. I tak jakby widzę, ta osoba później tak jakby staje się jakby tą rzeką, tak jakby jednością i te oczy takie jakby ma zamknięte i takie totalne zaufanie, że ta rzeka mnie tak buja do snu, tak jakby mam poczucie, że już to nie jest walka, że to nie jest coś, jakiś powód, dla którego chcielibyśmy się poddać, tak? Tylko po prostu jakby ta rzeka nas tak buja do snu. A my tak jakby mamy zamknięte oczy, tak jakby tacy utuleni do snu i ona tak nas buja na boki i nas prowadzi do momentu końcowego. Do tego morza, tak? Do tego spełnienia. Więc nie walczyć, po prostu nie walczyć z tym procesem. No i ważna jest ta miłość do siebie w tym procesie, najważniejsza. Gdy czujemy właśnie, że tracimy siły i chcemy się poddać, to trzeba zobaczyć, co ja sobie robię, tak? Bo czemu ja jestem w tej rzece i ja walczę z tym nurtem, bo tak naprawdę ta woda może mnie utulić do snu, tak? Może być taka bardzo przyjazna dla mnie. To jakbyśmy walczyli z samym sobą. Więc po prostu zobaczyć, co sobie robimy tak naprawdę. Bo my stwarzamy ten opór. My właśnie. Sami. I to nas wykańcza, bo jakbyśmy szli za procesem, to tam nie ma czegoś takiego.
Po prostu wszystko, co się dzieje, mamy takie święte przekonanie, że wszystko, co się dzieje, to się miało wydarzyć. I okej, next, kolejny, kolejny, idziemy dalej, idziemy dalej. Im niżej ta rzeka jest, tak jakby im dalej ten proces przebiega, to jest tam ta rzeka jest wolniejsza, jakby spływa z tych gór, spływa na równiny, już później tylko nas buja. Tak do snu, tak nas usypia, tak jakby taka jest delikatna i taka błoga wręcz. Więc po prostu pozwolić sobie spłynąć na te równiny, no. Po prostu puścić się. <laughs> Tych kamieni nie trzymać się.
Jak uleczyć strach przed ponownym zranieniem?
Tak jakby bliźniaczy płomień robi nam to, co my sami sobie robimy. Rani nas po to, żebyśmy zobaczyli, że my ranimy siebie. Nie daje nam czasu, dlatego że my nie dajemy sobie czasu. Nie zwraca na nas uwagę, bo my nie zwracamy na siebie uwagę. Nie kocha nas, bo my nie kochamy siebie. Bliźniaczy płomień przestanie nas ranić, kiedy my przestaniemy siebie ranić. To wszystko bazuje w tej miłości do samego siebie tak naprawdę. Jeżeli widzisz, że nie dbasz o siebie, nie kochasz siebie, nie dajesz sobie czasu, odrzucasz swoje emocje, nie akceptujesz swoich emocji, nie akceptujesz swojego fizycznego ciała, cokolwiek, tak? Nie chcesz, nie akceptujesz swoich marzeń, swoich potrzeb, tak? No to tam jest tak jakby gwarancja, że rzeczywiście to samo ci zrobi twój bliźniaczy płomień. Więc nie, tak jakby zamiast się bać i chronić przed tym ponownym zranieniem, to tak naprawdę musimy spojrzeć w głąb siebie, jak my siebie traktujemy. I przestać to robić. Jeżeli my będziemy siebie dobrze traktować, to i bliźniaczy płomień nas będzie dobrze traktował.
Ale musimy to robić dla siebie. Bo właśnie tak jakby widzę, że część ludzi tak jakby oszukuje proces i oszukuje samych siebie, tak? Że to zrobiłam tamto i tamto, więc już teraz kocham siebie, więc teraz już może przyjść mój bliźniaczy płomień. Tak jakby robią to specjalnie, żeby przyciągnąć tego bliźniaka do swojego życia, ale nie robią tego w 100% dla siebie. Tak jakby trzeba zaistnieć w tym świecie bez bliźniaczego płomienia. Tak jakby zrobić wszystko tylko i wyłącznie dla siebie. Dlatego te momenty separacji i często nawet ta wiara, że nie będziemy razem, to jest właśnie bardzo lecznicza, bo jak już tego bliźniaka nie ma, tak, jeżeli poddajemy się, że okej, nie będziemy razem, ale od tego momentu właśnie to jest bardzo lecznicze, bo robisz wszystko tylko i wyłącznie dla siebie. Nie po to, żeby dojść do Unii, bo to jest taka właśnie bardzo dużo ludzi, właśnie bardzo dużo bliźniaków się oszukuje w ten sposób, że ja to robię, tamto i tamto i gdzie ta Unia? Nie robisz tego dla siebie, robisz tego tylko po to, żeby przyciągnąć bliźniaka do swojego życia. On nie przyjdzie. On nie przyjdzie, bo znowu nie robisz tego w 100% dla siebie. Więc on nie przyjdzie w 100% dla ciebie. Ty oszukujesz siebie, on oszukuje ciebie, tak? Więc jakby, jeżeli tam jest jeszcze strach, to znaczy, że jeszcze czegoś nie uleczyliśmy w sobie, tak jakby nie ufamy bliźniaczemu płomieniowi, bo nie ufamy sobie, tak? Że nie ufamy mu i boimy się, że jak on przyjdzie, to nas zrani, bo nie ufamy sobie. Tak jakby nie ufamy temu, że w 100% pokochaliśmy siebie, że wszystko, co robimy, to robimy z miłością do siebie, z akceptacją, z tolerancją do siebie, tak? My robimy to tylko po to, żeby bliźniak przyszedł. Musimy zaufać sobie. Jeżeli zaufamy sobie i wiemy, kim jesteśmy, na co nas stać, jesteśmy niezależni, jesteśmy wypełnieni miłością własną, tak? To już wtedy nie ma tego strachu, bo bez względu na to, co zrobi bliźniaczy płomień, my będziemy czuć się dobrze. Nasze szczęście, nasz dobry nastrój nie zależy od tego, co on zrobi. Ale to bazuje właśnie w tym takim nieufaniu sobie, że nie ufamy sobie. I stąd pochodzi ten strach właśnie. Trzeba zaufać sobie i robić wszystko tylko i wyłącznie dla siebie.